Nietypowo zaczynamy dzisiejszy odcinek, bo jesteśmy w jednym ze sklepów Bricomarche. Najpierw sobie tu pochodzimy, pospacerujemy, popatrzymy, co w ogóle jest dostępnego w ofercie. Później zabieram Was do redakcji i omówimy temat dzisiejszego odcinka, czyli dekorowanie świąteczne. Zima to moja ulubiona pora roku, jeżeli chodzi o kwestię dekorowania. Nie ma się co dziwić. Święta Bożego Narodzenia i dekoracje świąteczne są bardzo wdzięczne i ułatwiające nam włączenie kreatywności. Dziś tak bardzo konkretnie porozmawiamy sobie o dekoracjach świątecznych, o tym, jak je wprowadzać do naszych wnętrz, żeby uzyskać efekt harmonii i piękna, bo myślę, że o tym wszystkim nam chodzi. Zaczniemy od grupy dekoracji, którą wszyscy znamy najbardziej, czyli od bombek, girland, wianków, czyli tych dekoracji, którymi po prostu najłatwiej jest udekorować nasze domy, przystroić je. I tak jak widzicie w tej chwili do wyboru w Bricomarche mamy po pierwsze mnóstwo tego typu dekoracji, po drugie są one pogrupowane kolorystycznie oraz jeżeli chodzi o samą formę, no i również materiał, z którego są wykonane. Do redakcji przyniosłam dwa typy bombek, srebrne szyszki piękne, które wykonane są z tworzywa dobrego jakościowo, no i bombki szklane, takie bombki, które ja osobiście bardzo lubię. To są w ogóle dwa kolory, które w tym roku będą królowały i w naszej redakcji, i u mnie prywatnie. I jak już jesteśmy przy kolorach i w ogóle o dekoracjach typu bombki, czy wianki, czy girlandy, którymi będziecie stroić Wasze domy, to warto skupić się na tym, żeby te kolory ze sobą jakoś korespondowały, żeby one rzeczywiście stanowiły harmonijną, spójną grupę. Często mówię o złotej trójce Green Canoe, czyli o trzech kolorach wiodących w danej aranżacji i tę właśnie zasadę z powodzeniem możecie użyć również w dekoracjach świątecznych. Czyli spójrzcie, tak jak w tym przypadku, gdzie mamy tu bordo, srebro i zieleń, albo możemy mieć bordo, zieleń i złoto. To będą kolory, które przepięknie ze sobą komponują się. Jak jesteśmy już przy złocie i przy tej latarni, mamy w ogóle nagrany odcinek o oświetleniu pod spodem, pod tym filmem, w linku Wam go podlinkujemy. Jak jesteśmy już właśnie przy tym oświetleniu, to porozmawiajmy o tym, jak fajnie wprowadzić również oświetlenie świąteczne do domu. I tu słuchajcie, w Bricomarche macie naprawdę no już tak szeroki wybór różnych ozdób właśnie świecących, delikatniej, mocniej. Mamy różnego rodzaju lampy stojące, bardzo nawiązujące do świąt, na przykład takie gwieździste. Mamy różne figurki typu renifery, mamy różnego rodzaju sznury również ledowe, świetlne, na choinkę lub na zewnątrz.
To już tylko kwestia, po pierwsze, co Wy najbardziej lubicie, jakiego typu oświetlenie najbardziej lubicie i które chcecie zaprosić do Waszego wnętrza. Ja, jak nie trudno się domyśleć, bardzo lubię tego typu lampiony, większe, mniejsze, takie bardzo punktowe oświetlenie i również lubię różne sznury ledy świetlne. Oprócz typowych dekoracji związanych z choinką i z domem, takich jak bombki, wianki czy girlandy, czy w ogóle pojedyncze elementy, za pomocą których Wy możecie jakieś swoje stylizacje zrobić, czy stroiki, których również w Bricomarché jest bardzo, bardzo dużo. E, oprócz oświetlenia w postaci lampionów, czy sznurów świetlnych, czy lampek, jeszcze mamy trzecią grupę dekoracji. Ja ją tak roboczo nazwałam figurki, czyli to będą wszelkiego rodzaju skrzaty, y, bardzo urocze, y, figurki świętego Mikołaja, figurki aniołów, no wszystkie renifery na przykład, wszystkie te figurki związane po prostu ze świętami Bożego Narodzenia. Wiem z doświadczenia, że nasze dzieci najbardziej lubią właśnie tego typu ozdoby mieć w swoich pokojach, ale one również bardzo fajnie sprawdzają się po prostu w domu. Nieważne, co wybierzecie tak naprawdę, po co my sięgniemy, ważne, żeby wszystkie te rzeczy, którymi będziemy się w święta otaczali, były ze sobą spójne, żeby one rzeczywiście tworzyły taki harmonijny wystrój wnętrza, a nie były zbiorem przypadkowych ozdób w przypadkowych kolorach. Owszem, można pokusić się o bardzo kolorowe ozdoby, typu, nie wiem, bardzo kolorową choinkę, ale to również one nie powinny przekraczać, no myślę, że ilości siedmiu kolorów głównych, bo, bo możemy uzyskać wtedy efekt takiej trochę pstrokacizny, a chyba nie o to nam do końca chodzi. Mili moi, trzymam mocno kciuki za Wasze wybory świąteczne. W Bricomarché w tym roku jest naprawdę tak dużo tych dekoracji do wyboru. Przekonana jestem, że znajdziecie na pewno coś dla siebie. Ja pokusiłam się w tym roku o bardzo taką tradycyjną kolorystykę. Chce mi się takich ciepłych, domowych świąt. Bardzo jestem ciekawa tego, jak Wy w tym roku będziecie dekorowali swoje domy. Podeślijcie nam swoje pomysły na aranżację, być może nawet zdjęcia już gotowych dekoracji, jeżeli wykonaliście. Czekamy na nie. Za dzisiejszy wspólny czas i dzisiejszy odcinek bardzo Wam dziękuję. Przypominam o subskrypcji kanału Bricomarché. Będziemy wtedy w stałym kontakcie. Nie żegnam się na długo, bo my się niebawem widzimy. Do zobaczenia.